No pewnie nie.
Widzisz? A czy ty możesz coś zrobić?
Siema, ale nie mam czasu na razie. Co ja mogę zrobić? Chyba nic.
Możesz myśleć, wierzyć, wyobrażać sobie, że z każdą chwilą i dniem będzie lepiej.
I to niby coś pomoże.
Sprawdź. Wolisz przeżyć tak całe swoje życie, aż umrzesz? Spójrz. Ta pomarańcza to twoje życie. Widzisz? Właśnie wycisnąłem z niej prawie cały sok. Możesz także ścisnąć ją tak. Z której szklanki sok najbardziej ugasi twoje pragnienie?
Już rok jak tu leży, nie rusza się. Dobrze, jeszcze sam oddycha.
Słyszałem, jak lekarz mówił, że nie wiadomo, kiedy odzyska przytomność.
Stary, jeśli nas słyszysz.
Daj spokój. I tak cię nie słyszę.
Widzisz? Niszczycie tak wiele, by żyć i funkcjonować. Pomyśl, Gates wziął wam ulec. Wy, tak mało znaczący, niczym bakterie w naszym biednym świecie.
Władać tą planetą. Czas, miejsce. Jestem tu tylko po to, by pokazać ci, że niezależnie od waszej pobożności względem siebie, Najwyższego, jesteś tylko małym ziarenkiem na tym wielkim, ogromnym polu wszechświata. Choć niezależnie, lecz z drugiej strony,
Ale niczego mi nie wytłumaczyłeś, żadnego zadania. Jak coś mam zrobić, skoro nawet nie wiem jak?
wy ludzie, brak wam wiary. Pewne okoliczności wymuszą na was pewne działania. Wiara, ludzka wiara, użyta w odpowiednim czasie, potrafi zdziałać cuda.
Wiele razy to słyszałem.
Zapamiętaj to, co tu usłyszałeś. Przyda ci się w przyszłości. Żegnaj.
Stary, jak to możliwe, że się w ogóle obudziłeś po 5 latach? Lekarze mówili, że choćbyś nawet się przebudził, to paraliż i tak nie ustąpi, a tu?
Nie. Jak widzisz, że do końca nie ustąpi.
No co? Dobry jesteś, ale skąd w tobie tyle optymizmu? Przedtem taki nie byłeś.
Wiesz, podczas mojej śpiączki miałem objawienie.
Objawienie. <laughs> Dobry.
I tak nie zrozumiesz.